Tam na górze w zielonej murawie, w zielonej murawie, pasała tam dziewczyna dwa pawie, pasała tam dziewczyna dwa pawie. Pasła, pasła i do dworu gnała, i do dworu gnała, pięknie, ładnie paworom śpiewała, pięknie, ładnie paworom śpiewała. Uderzyła raz pawia niechcąco, raz pawia niechcąco, paw poleciał do dworu płacząco, paw poleciał do dworu płacząco. A ja za nim ażem się spociła, ażem się spociła, nie mam wody wina, bym się posiliła, nie mam wody wina, bym się posiliła. Dogonił mnie prześliczny młodzieniec, prześliczny młodzieniec, tobie dziewczę do wody gościniec, tobie dziewczę do wody gościniec. Pilnowałbyś lepiej konika karego, konika karego, daj mu siana i owsa złotego, daj mu siana i owsa złotego. A ja jestem uboga sierota, uboga sierota, mam wianeczek ze szczerego złota, mam wianeczek ze szczerego złota. Ten wianeczek, co mi mama dała, co mi mama dała, całą nockę za mi oblewała, całą nockę za mi oblewała.